Dzień dobry. Jesteśmy z klawiszem.
Witam.
No i dzisiaj, jak się pewnie już domyślacie, idziemy.
Y, y, dzisiaj będziemy iść po żaby, tak? Kurwa pies.
Tak, tak, będziemy iść po żaby. Więc tak ogólnie pokażę wam jeszcze coś, ponieważ jak troszeczkę w domku chodziłem i tak, tutaj jest klawisz jak na razie, bo ogólnie niedługo będzie budować domek sobie. I tutaj bardziej oświetliłem, żeby się na pewno nic nie zrespiło. I u góry się w sumie nic nie zmieniło, nie? I jak widzicie, mam diamentowy mieczyk, ponieważ sobie zrobiłem, e, bo miałem diaksy, więc myślę, że mogę sobie e, zrobić. Dobra, to myślę, że możemy iść po e, żaby. Chodź.
Trapik, bo my idziemy po te żaby dzisiaj, nie?
Co? No.
Chciałbyś, chciałbyś zobaczyć listę rzeczy, których potrzebuję na domek?
No dobra. O, sorry, sorry. Okej.
Jak coś, to to są cztery strony. Na ostatniej masz tylko wymiary, nie? Działki.
Okej, materiały na dom. Brzozowe... Ile?
Tak, dokładnie tyle.
Ty wiesz, ile ty to będziesz robić?
Wiem, domyślam się. Domyślam się, że ten domek nie będzie skończony do końca serwera, ale... Znaczy może bardziej do końca sezonu. Ale, ale, ale kto by się tym przejmował? Zwłaszcza, że będzie.
Okej.
No to no, słuchaj, no ostatnio zbudowałem taki lamerski domek malutki. Taki wiesz, taką dosłownie kapsułę.
Proszę.
Może nie kapsułę, tylko... Czy ty mi coś tu pozmieniałeś, czy mi się to tylko wydaje?
Nie. Nie, skąd?
To jest moje bagno. Wywalaj z mojego bagna.
O, wykluły się, wykluły się.
Dawaj te pochodnie.
Dobra, wykluły się i idealnie.
O, są!
Cztery, cztery nawet. Cztery nawet, nice.
Mam.
A, tylko teraz trafić.
No dawaj tam.
Dobra, mamy jedną. Aha, tylko ja mam jedno wiadro, tylko.
Pięć. Bo ja mam jedną, bo ja mam jedną, tak. Bo ja mam drugą.
No to pięć.
Czekaj.
Okej, widzowie, ja już jestem i y, robię limonkę. Y, aktualnie jestem sam, ponieważ klawisz podsze- poszedł Z W i zaraz też przyjdzie, więc co? Czekamy. Jestem już i sprawdzamy, czy jest cytrynka. Znaczy limonka. I jest, mamy limonkę. Nice. Okej, już jestem. Y, I jak coś, klawisz ma Z W. Podobno Z W, ale to wiadomo, jak z nim jest. Prawdopodobnie będzie musiał kończyć. Więc Lokiego, bo tak się będzie nazywać jego żaba, jeszcze nie ma. Okej, ja na razie idę też w Z W i zaraz się widzimy na wykluwaniu cytrynki. Okej, jesteśmy na sawannie, nice. O, i akurat jest idealne miejsce na cytrynkę. Więc wlewamy cytrynkę i niech się robi. Jest! Mamy to! Jest cytrynka. Nice. Dobra, teraz wziąć link. Czy ja serio nie wziąłem żadnej linki? Brawo ja. E, limonka, chodź tu. Brzoskwinka. Gdzie jest, gdzie jest Tony? Gdzie jest Tony? O, tutaj. No Tony jest też nazwany <laughs> teoretycznie. Zrobię dla niego łódeczkę. Tak, Tony będzie w łódeczce. Mam nadzieję, że się klawisz nie obrazi, ale to on mi tak kazał, w pewnym sensie. Więc myślę, że... Myślę, myślę, że się nie wkurzy, nie powinien. Chodź, Tony, właź do łódeczki. No i mamy achievement. Nice, dobra, chodź tu. I mamy wszystkie, o kurde. Odczepiłem znowu wszystkie. Nie wiem, jakim cudem, ale dobra. Mamy cytrynkę, brzoskwinkę i limonkę. No i Tonego, który sobie pływa w łódeczce. O! Mamy to! Mamy złocista żabia lampa. Ale potrzebujemy tego więcej, więc... E, jeszcze jedną chociaż potrzebujemy. Ale chciałbym więcej, bo też do ozdobienia ogródka.
O, wyleciało kolejne. Okej, ja już przywiązałem e, cytrynkę i bierzemy, e, zrobimy oczy e, żabce e, i e, udekorujemy trochę jeziorko tym żabim światłem, bo jest, myślę, że spoko. Myślę, że do ametystu będzie bardzo fajnie pasować. Tylko tutaj równo postawiłem, tak. Dobra. No i nice. Możecie ocenić, e, jak mi wyszło. E, I jeszcze tutaj walniemy parę żabich świateł. No więc jak mówiłem, możecie ocenić, jak mi wyszło w komentarzu i co. Do następnego i cześć!